To jest podcast Focus o Zdrowiu, gościnnie z Kongresu Wyzwań Zdrowotnych w Katowicach. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. Dzisiaj porozmawiamy dość krótko, ale o bardzo ważnym problemie. O tym, jak skrócić ścieżkę diagnostyczną chorych z rakiem płuca. Jest to choroba, która oczywiście jest bardzo ciężka do leczenia. Jest to choroba, w której liczy się czas, liczy się to, jak szybko zostanie postawiona diagnoza, żeby jak najszybciej wdrożyć nowoczesne leczenie. Moimi Państwa gośćmi są dzisiaj pan profesor Piotr Rutkowski
Dzień dobry, Piotr Rutkowski, reprezentuję Narodowy Instytut Onkologii w Warszawie, a jednocześnie jestem przewodniczącym Polskiego Towarzystwa Onkologicznego.
i pani Sylwia Jaczyńska-Kolasza.
Dzień dobry, ja reprezentuję Komitet Farmaceutyczny Amerykańskiej Izby Handlowej oraz firmę Amgen.
Panie profesorze, jest taki jeden problem, który przewija się i który akcentują specjaliści, którzy zajmują się leczeniem raka płuca, że pacjenci, którzy powinni być tak naprawdę bardzo szybko zdiagnozowani, nie dostają w jednym czasie skierowania na badania histopatologiczne i badania molekularne. Dlaczego tak się dzieje? Czy coś z tym można zrobić?
Tak, to jest, to jest rzeczywisty problem, który rozwiązano już w kilku ośrodkach, ale nie jest to skierowanie obligatoryjne, więc ja wytłumaczę. W sy- sytuacji, jaką mamy, to mamy takie sekwencyjną diagnostykę, czyli najpierw stawiamy rozpoznanie histopatologiczne raka płuca, a następnie ośrodek albo ma podpisaną umowę z, z diagnostyką molekularną, albo nie ma. I wtedy dopiero pacjent jest skierowany, znaczy jego materiał na diagnostykę molekularną, a czasem pacjent dopiero na konsultację, gdzie sam ten materiał przewozi, co oznacza tygodnie zwłoki. W raku płuca rzeczywiście czas jest bardzo istotny. Tymczasem rozwiązania są dwa. Jedno to jest stworzenie ośrodków kompetencyjnych diagnostyki i leczenia raka płuca, czyli tak zwanych lung cancer unitów, tak jak jest dla raka piersi czy raka jelita grubego, gdzie ta diagnostyka od razu jest połączona i co więcej, zakłady patomorfologii mają odpowiedni stopień akredytacji i doświadczenia w diagnostyce i obowiązkowe jest wtedy wykonanie badań molekularnych od razu. A drugie, to też można zrobić. Tak naprawdę w, w, w polskim prawie rzeczywiste, konieczne jest pobranie zgody od pacjenta na badanie molekularne. W związku z tym, jeżeli diagnozujemy raka płuca, mamy, podejrzewamy raka płuca, możemy od razu również pobrać, wystawić drugie skierowanie na badanie molekularne, że pacjent podpisał tę zgodę. I dzięki temu ten pakiet idzie łącznie do zakładu patomorfologii, który oczywiście ma umowę z, z diagnostyką molekularną, albo jest to pod jednym dachem i nie trzeba ponownie zapraszać pacjenta, ok, proszę pana, pani, ma pan raka płuca, w związku z tym musimy jeszcze dorobić dodatkowe badania, co zajmie kolejną wizytę i kolejne dwa, trzy czy trzy tygodnie. I to jest, i to jest clue programu, bo tak naprawdę w części ośrodków, w tym, który ja reprezentuję, czyli Narodowy Instytut Onkologii, ale również Instytut Gruźlicy i Chorób Płuc, Centrum Onkologii Bydgoszczy, czy Szpital w Zakopanem, tam, tam to jest rutynową praktyką i dzięki temu pacjenci są dużo szybciej zdiagnozowani. A rzeczywistością jest też, że nie można podjąć obecnego tak naprawdę nowoczesnego leczenia raka płuca bez określenia jego podtypu molekularnego, bo te leki są jakby dostosowane do danego typu nowotworu.
Bo rak płuca nie jest jedną chorobą dzisiaj.
Nie jest już jedną chorobą, czyli jedna nazwa, ale wiele podgrup.
No dobrze, ale to wydaje się bardzo logiczne, no żeby wystawić od razu jak gdyby dwa skierowania, wziąć dwie zgody. O co chodzi?
Myślę, że z części z tego, że chorzy na raka płuca są diagnozowani w bardzo wielu ośrodkach, które nie myślą w ogóle o, o tym etapie jakby diagnostycznym. My na przykład jako Polskie Towarzystwo Onkologiczne stworzyliśmy nawet aplikację dla lekarzy, żeby pomóc im w jakiś sposób rozliczyć badanie molekularne i, i do którego nowotworu co zlecić. Ale lekarz nawet nie musi zlecać tych badań, bo te typy badań molekularnych może zlecić patomorfolog. On przede wszystkim musi wystawić skierowanie i wziąć zgodę. Więc w związku z tym to powinno być obligatoryjne i tak jak powiedziałem, rozwiązaniem jest albo stworzenie lung cancer unitów wystarczającej ilości dla polskich pacjentów, dwadzieścia dwa tysiące chorych na raka płuca, to jest całkiem spora liczba.
Dużo.
To jest pierwsza rzecz, a druga, a jeżeli mówimy o diagnostyce, prawdopodobnie dwa razy więcej, prawda, bo podejrzenie nie równa się rozpoznanie. A druga sprawa to jest e, tak naprawdę e, wymóg dla ośrodków biurokratyczny. Ja myślę, że e, jeżeli mówimy o czymś, co mamy usprawnić na poziomie tylko administracyjnym, to to jest super przykład do tego, że ten wymóg jest bezsensowny. Tak naprawdę jak pacjent podpi- wystawiamy skierowanie na badanie diagnostyczne histopatologiczne, od razu powinien podpisywać zgodę na badanie molekularne i to powinien być wymóg jednego skierowania.
Pani Sylwio, no właśnie, o co w tym wszystkim chodzi? Przecież tak naprawdę taka sytuacja powoduje, że ludzie tracą szansę na życie. Bo ja rozumiem, że rak płuca to już nie zawsze jest koniec życia, tylko to zaczęła być w wielu przypadkach już choroba przewlekła, prawda?
To zdecydowanie. Co prawda czasami stereotypowo wciąż się uważa, że rak płuca to jest choroba, której nie da się, nie da się wyleczyć, nie da się leczyć. Zdecydowanie tak już nie jest. Mamy dostęp do wielu innowacyjnych terapii, no ale kluczem do innowacyjnych terapii jest diagnostyka.
Więc cały problem polega w tym, żeby tę diagnostykę wykonać na wysokim poziomie i w jak najkrótszym czasie. I pani poprzednie pytanie, zresztą no w punkt, dlaczego więc tak nie jest, że się wystawia jednoczasowo dwa, dwa skierowania, to to jest po prostu sedno całej, całej sytuacji. Dlatego we współpracy z Polską Koalicją Medycyny Personalizowanej i Komitet Farmaceutyczny AmCham, ale także grono ekspertów zaangażowanych w leczenie raka płuca wypracowało model, który właśnie sprowadza się do tego, że takie skierowanie od razu należałoby wystawić zarówno do patomorfologa, jak i na badanie molekularne i tę ścieżkę skrócić, uprościć. I tak jak pan profesor powiedział, no to, to nie jest, to jest tylko i wyłącznie zarządzanie administracyjne, to jest lepsza koordynacja, nie wymaga ani żadnych nakładów finansowych, a rezultat, nie chodzi tu wyjątkowo o pieniądze, bo tak jak...
Czyli nie chodzi tu o pieniądze, jak zwykle bywa.
Nawet my tracimy te pieniądze. <laughs>
A, a tutaj może tylko zyskać pacjent.
Bo mamy dwie wizyty co najmniej.
A tu może zyskać pacjent.
No tak.
Szybka ścieżka, szybka decyzja i jak najszybsze wdrożenie leczenia.
Proszę Państwa, dzisiaj, dopóki ten problem jeszcze nie jest rozwiązany, chociaż myślę, że za chwilę będzie, skoro Państwo apelują, ja mogę Państwu tylko poradzić, że jeżeli macie podejrzenie raka płuca, to naprawdę zgłaszajcie się do dobrych, dużych ośrodków, chociażby takich, w jakich pracuje pan profesor Rutkowski. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.